Skip intro, czyli pomiń czołówkę. To taka dosyć nowa funkcja bardzo wielu serwisów streamingowych, która bardzo przypadła wszystkim do gustu. Większość czołówek, zwłaszcza przy binge-watchingu, faktycznie bywa irytująca, no bo musimy oglądać ciągle to samo, a chcemy już oglądać dalszą fabułę i nie ukrywam, że ja sama też bardzo często korzystam z tej funkcji, ale są też takie czołówki, których nie przewijam nigdy. Te najlepsze zapadają w pamięć z różnych powodów, albo ze względu na niesamowity klimat, albo niesamowitą muzykę czy historię, albo niesamowity design. A ponieważ partnerem dzisiejszego odcinka jest MSI, producent sprzętu dla designerów z serii Modern AM271P, czas na nową odsłonę naszego przeglądu najlepszych serialowych czołówek ostatnich lat. Dzisiaj to będzie część pierwsza, ponieważ wcale nie jest tak łatwo zmieścić to wszystko w jednym odcinku. Czasy, kiedy każdy serial miał swoją czołówkę, już dawno minęły. Jest mnóstwo seriali, którym za otwarcie wystarcza plansza czy logotyp, ale konkurencja na rynku sprawiła też, że jest się czym zachwycać. Jeszcze 10 lat temu takim niedościgłym wzorem była czołówka Dextera od studia Digital Kitchen. Dzisiaj ma ona naprawdę sporą konkurencję. Jaką? Oto naszych pierwszych 6 typów. True Detective, sezon pierwszy. Zaczynamy od serialu, który miał swoją premierę w 2014 roku, więc minęło już trochę czasu, a tymczasem ta czołówka nie tylko się nie zestarzała, ale też stała się inspiracją dla bardzo wielu naśladowców. Widzieliśmy od tamtej pory mnóstwo czołówek, które jakoś tam nawiązywały do tego, co stworzono w intro pierwszego sezonu True Detective. Nad stworzeniem tego intro pracował dyrektor kreatywny Patrick Clare i aż 3 studia animacji, pochodzące z USA i mające ogromne osiągnięcia w swojej dziedzinie Elastic oraz australijskie Antibody oraz Breeder. Jako podstawę wykorzystano tu zdjęcia z prowincji stanu Louisiana zainspirowane stylem fotografii Richarda Misracha. Następnie je trójwymiarowo zmapowano i nałożono na siebie tak, żeby wyglądały jak takie animowane, wielowymiarowe obrazy. Cały proces trwał bardzo długo, cały proces był też bardzo wymagający, dlatego że była to praca drobiazgowa, ale i też no, wymagająca sporej kreatywności, bo cała ekipa tak naprawdę tworzyła nową jakość. Tą muzykę z kolei, którą słyszycie w tle, stworzyła taka alternatywna kapela country, która nazywa się The Handsome Family i całość robi naprawdę piorunujące wrażenie. BoJack Horseman. Ta czołówka to jest mój absolutny faworyt. Nigdy, przenigdy jej nie przewijałam. Za każdym razem oglądając po prostu w skupieniu tych 40 sekund uosabiających wszystko to, co w BoJacku było najbardziej przewrotne, a także zawierających mnóstwo dodatkowych, głębszych treści, bo tak jak sama animacja jest czymś więcej niż tylko zwykłym serialem animowanym dla dorosłych, tak i ta czołówka niesie ze sobą dużo głębszy przekaz niż wydawałoby się na pierwszy rzut oka. O tym, co dokładnie opowiedział w obszernym wywiadzie dla magazynu Time twórca BoJacka Raphael Bob Waksberg, zwracając uwagę na takie elementy jak na przykład punkt widzenia kamery, puste spojrzenia głównego bohatera i surrealistyczne, zmieniające się tło. Do tego psychodeliczny motyw muzyczny autorstwa perkusisty Black Keys, Patricka Carneya i mamy czołówkę, która zapada w pamięć na długie lata. Westworld. Pamiętam, jak w 2016 roku dostaliśmy przedpremierowo do wglądu i recenzji kilka pierwszych odcinków Westworld i były one po prostu nieskończone. To znaczy nie było części efektów specjalnych i właśnie nie było dopracowanej czołówki, którą w całości, w takiej finalnej wersji mieliśmy okazję obejrzeć dopiero przy okazji premiery serialu. I opadły nam szczęki. Stworzone przez studio Elastic, czyli to samo, które współtworzyło czołówkę do detektywa intro, to takie małe arcydzieło animacji składające się z minimalistycznych, ale i superrealistycznych ujęć łączących ze sobą technologię i anatomię, zainspirowanych teledyskiem do utworu All is Full of Love Björk w reżyserii Chrisa Cunninghama i kinematografią Stanleya Kubricka. Całość uzupełnia majestatyczna muzyka skomponowana przez Ramina Djawadi, który stworzył ten motyw muzyczny specjalnie na potrzeby intro. Przy okazji tego tytułu i zanim przejdziemy do kolejnego, zatrzymajmy się jeszcze na chwilę nad partnerem dzisiejszego odcinka, czyli MSI. Jak się zapewne domyślacie, praca nad tak misternie, nad tak precyzyjnie wykonaną animacją, która ostatecznie składa się w tak niesamowitą czołówkę jak ta z Westworld, wymaga naprawdę sporo czasu i wymaga w związku z tym odpowiednio wydajnej stacji komputerowej. Jeżeli zajmujecie się graphic designem, animacją 3D, czy po prostu pracujecie na plikach graficznych, nie wiem, na przykład Przerabiając zdjęcia na komputerze, to doskonale wiecie, jak podstawowym, jak ważnym narzędziem jest odpowiedni komputer z odpowiednim monitorem, który będzie jak najdokładniej odwzorowywał kolory. Ten, który tutaj widzicie, to wspomniany już wcześniej 27-calowy MSI Modern AM271P z ciekłokrystalicznym panelem IPS oferującym jakość Full HD, czyli 1920 na 1080 pikseli, podświetlany diodami LED. Stacja pracuje na procesorze z serii Intel Tiger Lake z obsługą pamięci DDR4. Ma także dołączoną kamerę internetową w rozdzielczości Full HD. Stworzony dla designerów ekran wykorzystuje technologię MSI Anti-Flicker i Less Blue Light chroniące wzrok użytkownika, a technologia Instant Display sprawia, że komputer All-in-One przechodzi w tryb pracy monitora bez potrzeby bootowania całego systemu. Zresztą ten komputer nadaje się nie tylko do pracy, jest tak duży i wygodny, że można z powodzeniem oglądać na nim seriale. Ten sprzęt można teraz kupić w specjalnej promocji, jeżeli do 31 października 2021 roku kupicie sprzęt MSI objęty promocją, będziecie mogli odebrać fizyczną kartę podarunkową do IKEA, samą lub w zestawie z podstawką na słuchawki firmy Oakywood. Promocją objęte są wybrane modele monitorów oraz stacji All-in-One serii biznesowych MSI. Taką stację mamy tutaj obok i testujemy do zastosowań graficznych. Może nie do stworzenia jakiejś super, fantastycznie zanimowanej czołówki, ale na przykład obróbki zdjęć w Photoshopie. Big Little Lies. Najlepsze czołówki to nie tylko te, które oglądamy, ale też te, których słuchamy. I myślę sobie, że gdyby nie czołówka do Big Little Lies, utwór Cold Little Heart autorstwa Michaela Kiwanuki nigdy nie miałby szansy stać się takim gigantycznym, międzynarodowym hitem, jakim się ostatecznie stał. Siłą tej czołówki jest prostota. Minimalistyczne napisy zaprojektowane przez studio Mark Woolen and Associates oraz intro przygotowane przez agencję Reel by Fake, która ma na koncie czołówki do bardzo wielu znanych seriali, takich jak choćby Sharp Objects, Little Fires Everywhere, Watchmen czy The Morning Show. Zdjęcia do czołówki Big Little Lies powstawały w okolicach Monterey, gdzie faktycznie nakręcono ten serial Monterey w Kalifornii. A konkretnie ta trasa, którą widzicie w czołówce, to jest trasa między Monterey a Santa Maria. Taka przepiękna trasa lecąca wybrzeżem. Tak się akurat składa, że w 2018 roku mieliśmy okazję tam pojechać i faktycznie wybrać się tą trasą, troszkę przeżyć tą czołówkę Big Little Lies i zapewniam Was, że jest tam dokładnie tak jak w tym intro.
Dark. Test Rorschacha, czyli tak zwany test plam atramentowych, od dziesięcioleci wykorzystywany jest do badania, testowania, sprawdzania ludzkich skojarzeń. Zestawione ze sobą w lustrzanym odbiciu przypadkowe plamy są wykorzystywane jako narzędzie pomocnicze w stawianiu diagnoz klinicznych. Czołówka serialu Dark, która choć z sezonu na sezon się zmienia, ale bazuje na tym samym schemacie, nawiązuje właśnie do tego dość mrocznego eksperymentu. Na ekranie widzimy złożone ze sobą symetryczne odbicia różnych ujęć. Raz bliskie, raz ogólne plany, które robią niesamowite wrażenie, pobudzając do działania naszą podświadomość. Za design czołówki odpowiada niemiecki animator Lutz Lemke oraz Ari Media VFX. W tle słychać z kolei utwór pod tytułem Goodbye kapeli Apparat. Succession, czyli sukcesja. Pierwszą część naszego zestawienia zamyka czołówka, która może nie jest od strony technicznej jakimś wielkim arcydziełem, ale jest jedną z najbardziej sugestywnych serialowych czołówek wszechczasów, ponieważ między pozornie statycznymi ujęciami ukrywa bardzo dużo głębszych, dość przerażających znaczeń. Pośród klipów z domowego archiwum rodziny Royów czai się groza. Dysfunkcyjność tych relacji widać w małych gestach, pustych spojrzeniach dzieci, postaci wszechobecnego ojca, który dominuje większość ujęć oraz niemal całkowitym braku interakcji. Wszystkie te dziwaczne rodzinne sceny dopełniają współczesne ujęcia imperium, czyli budynków, drukujących się gazet czy Nowego Jorku. Okazuje się, że czołówka Sukcesji jest bardzo mocno zainspirowana intro filmu Davida Finchera z 97 roku pod tytułem The Game, gdzie również oglądamy taki montaż takich niepokojących archiwaliów rodzinnych, ale to, co robi w czołówce Sukcesji największe wrażenie, to muzyka w tle, muzyka autorstwa Nicolasa Britella, fenomenalna muzyka, która dosłownie wrzyna się w pamięć. Nicholas Britell to jest kompozytor, który ma na koncie mnóstwo fantastycznych ścieżek dźwiękowych, choćby do Moonlight czy do The Big Short i w przypadku Sukcesji również wykonał fantastyczną robotę. I to już koniec pierwszej części naszego zestawienia najlepszych serialowych czołówek ostatnich 5-7 lat. Ja w tym momencie otwieram listę jeszcze tutaj, pod tym wideo. Bardzo zachęcam Was do wpisywania Waszych typów. Kiedyś już pytałam Was na Twitterze moim o to, jakie seriale najbardziej Wam się kojarzą z tymi najlepszymi czołówkami i ta dzisiejsza lista to jest właśnie efekt Waszych sugestii z tamtego Tweeta. A teraz zachęcam do pisania w komentarzach, dlatego że będziemy kontynuować ten cykl ze względu na to, że tych czołówek jest bardzo dużo, ale nie chcemy wymieniać tylko tytułów seriali, pokazywać fragmentów. Chcemy też opowiedzieć Wam dłuższe historie na temat tych czołówek, bo one są osobnymi bytami i warto jest zwrócić uwagę na to, kto je zaprojektował, kto nad nimi pracował i czym zostały zainspirowane. A muzyka to już w ogóle jest jeszcze dodatkowy temat, ponieważ każda z tych czołówek ma świetną, zazwyczaj naprawdę bardzo sugestywną ścieżkę dźwiękową. Tyle jeśli chodzi o ten dzisiejszy odcinek. Bardzo serdecznie dziękujemy MSI za współpracę, a Was zachęcam oczywiście do lajkowania tego odcinka, do subowania naszego kanału i do wpadania na nasze media społecznościowe, czyli Instagrama, Twittera i Facebooka. I widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki.